Siemanko, witam Was w Pajęczym Gnieździe. Dzisiaj wrócimy do korzeni tego kanału, czyli filmów jakiego typu były właśnie na początku. Czyli zrobimy karmienie ptaszników. Przy okazji taki mały przegląd tego, co mam. Także zapraszam do oglądania. Także skoro dzisiaj karmimy, dlaczego karmienie? Dawno tego typu filmu nie było. Sobie chciałem nagrać taki luźniejszy materiał. No to sobie pokarmimy właśnie dlatego. No i kiedyś fajnie też się klikały te filmy. Dajcie znać, czy tęskniliście za tego typu formatem. No to bierzmy się do dzieła. Może nie wszystko dzisiaj pokażę, bo pewne rzeczy nie będą chciały pewnie jeść. To wtedy wytnę to, no bo co tam, no nie będę wam pokazywał, jak pająk nie je, no <laughs> bez przesady. Także nakarmimy dzisiaj luźno, z komentarzem. No i odpowiednio wycięte, żeby bez sensu nie przedłużać filmu. To lecimy z tym koksem. Mam przygotowane tutaj wszystko. Nie ma na co czekać. Dużo mnie czeka tu roboty. Jak już mówiłem, nie pokażę wszystkiego, bo to bez sensu. Wybiorę tutaj trochę takich ptaszników, które być może zjedzą. Tu mamy na przykład Amazonius burgessi. Widzieliście? Prosto z pensety. <laughs> Nawet chwycił prosto z pensety. Tutaj lubiany gatunek przez wielu. Niezbyt częsty w hodowlach. Orphanecus espenegros. Tu mamy Harpactiria pulchipes. Dosyć świeżo. Po wylince. I tak świeżo głodny jest. Dlatego wrzucimy mu drugiego. No ładnie, ładnie. Atakuje. I już taki ładnie wybarwiony. Nie wiem, czy widzicie, jaki on pomarańczowo-niebieski. Wspaniały gatunek. Też już trochę niedoceniany. Spróbujmy samiczkę młodą Murinusa. Szybka akcja. Malutki Butacus leptocheles.
Nie jest to duży gatunek. Miałem kiedyś dużą samicę, ale powiem, że to był temperamentny gatunek. Chociaż ten maluszek jest taki średnio. Ale atak buta kuca. To jest prawdziwy pustynny gatunek. Walka jest. I to za żart. Nieźle. Już myślałem, że będzie chciał gonić karaczana. Kurde, ale będzie walczył z nim. Tego się nie spodziewałem. Jeszcze go dziwa. Do gleby go sprowadził. Widać, jak już ten paraliżujący jad działa. Prawdziwa tarantula. Dosłownie Lycosa hispanica. Spróbujmy. No proszę. Czyli już Turki może jeść. Jeszcze maleństwo to jest. Ale właściwe pająki są bardziej sprytne. Nawet widzę tutaj wylinkę. I to, że już widać ornament na odwłoku. Czego wcześniej nie było widać tutaj w przypadku tego pająka. No ale fajnie mieć w swojej kolekcji prawdziwą tarantulę. Tu mamy Phormigochilus asperufus. Dawno nie jadł. Jest na stówę po wylince.
No i głodny. Tu mam Baby Curus Jacksoni. Już nie widzicie teraz, ale ma już tak grubą metasomę. No, zaraz się powinien pokazać. Już tam macha tutaj nogogłaszczkami. O, jak widać, to już ten kawał skorpiona jest. No już tyle czasu u mnie. Widać dobrze? O. <laughs> Niezwykle piękny Buthidae. Także już naprawdę ładnie wyrósł. To mnie cieszy ten widok, bo to mój słynny Ceratogyrus brachycephalus już ze wszystkimi nóżkami, czyli znaczy, że jest po wylince. No i ładnie, ładnie dziabnął. <laughs> Ale ten róg już coraz taki fajniejszy ma. Już też ładny, duży i ładnie polujący. Fajna jest ta mieszanka u nich właśnie tego czarnego i brązowego. Bardzo mi się to podoba. No tutaj szybko karaczan reaguje na wstrzyknięty jad. Tutaj mam po wylince, powylinkową. Już taką bardzo ładne kolorki ma. Brachypelmę hamorii. Może dajmy jej coś już większego. Ciekawe, czy po tych 3 tygodniach już zapoluje. <laughs> Jeszcze nie. Jednak jeszcze nie. Ale jest powylinkowa. Samica. Skorpiony. Rhopalus junceus, mam nazwę zapisano. Nie poprawiałem. Mi tam odpowiada. O, ciężko mu złapać tego karaczana było.
Ale złapał. Jeszcze mamy. No teraz tutaj taki dosyć grubszy temat. Jest to Poecilotheria Hanumavilasumica, na którą trzeba uważać. Ale ładnie chwyciła. Ale rozdziabiła te chelicery. Niesamowite. Zobaczcie, jak je rozdziabiła na tym karaczanie. Tak się śmiesznie wbiła. Właściwie jeden chelicer nie przebił się nawet przez chitynowy pancerz tego karaczana. Ale jest to dosyć taki rzadszy w hodowlach gatunek Poecilotherii. A to nie jest moja jedyna taka. Bo jak widać, mam jeszcze drugą sztukę. Ale to są żarłoki. Chyba najbardziej żarłoczna Poecilotheria z moich wszystkich gatunków, które mam. Fajnie u nich widać ten ornament na odwłoku. Ciekawe jak będzie, jak dorosną. <laughs> To przejdźmy teraz do samicy Caribena versicolor. Strasznie czerwona jest ta moja sztuka. Jak zwykle żarłoczna. Tu mamy coś, co nie zawodzi przy karmieniu. Mam nadzieję, że dzisiaj też nie zawiedzie. Cyk. Ceratogyrus darlingi. Niestety ułożyła się tak, że teraz nie widzimy. Ale chwycić chwyciła. Jeszcze zaraz się okaże, że nam się tutaj wyjdzie z karaczanem. W swoim pięknym, mrocznym terrarium siedzi. Ale walczy. Madagaskarskiego karaczana bez problemu chwyta. Mimo że jest jej wielkości. Nic, tylko róg tutaj widać. Ale chociaż coś zjadła. Nigdy nie zawodzi.
Chyba moja ulubiona ceratka. Zobaczymy, jak Brachycephalus urośnie i się zaprezentuje. Wiecie, co jest po wylince i może zechcieć zjeść? Bo podejrzewam, się skusi w końcu. Aphonopelma seemanni. Na razie to karaczan wypchnął ją z gniazda w ogóle. Niezłe jajca. Chyba jeszcze będę musiał poczekać z karmieniem jej. Ale kolorki ma już fajne. Chyba ja zostawię już jej tylko karaczana. Może Abrachypelma albiceps zje. Zobaczcie. Zapolowała. Ale się nie wbiła. Skoczyła na karaczana, ale się nie wbiła. To jest ciekawe zjawisko. Czeka pewnie na jego ruch. O, w końcu. W końcu się wbiła. Dzisiaj braszki nie zawodzą. Pterinochilus murinus w odmianie TCF. Zadziało się, ale nie na widoku. Chilobrachys SP Blue Vietnam. A to u Murinusa się dzieje teraz. Patrzcie. Jednak wyszły na zewnątrz. Bo jedynie co u Chilobrachysa, to powiem wam, karaczan wszedł do jego gniazda i tyle. <laughs> No, ganiają się tutaj.
Także nieźle. Spróbujemy teraz nakarmić Poecilotherię Mirandę. Jest to samica subadult, jak widzicie, <laughs> wyskoczyła i niestety karaczan jej uciekł. No ale wyskoczyła z gniazda, zobaczcie. Spróbujemy jeszcze jednym. Ciężko będzie wygrzebać go. A jak nie, no to zostawię jej. Ja będę tu się szarpał z Poecilotherią. Dobra, zostawię jej to. A więc, co zjadło dzisiaj? To zjadło dzisiaj. My na dzisiaj kończymy. Także mniej więcej to mam. Trochę więcej mam tych gatunków, ale no, zobaczycie pewnie na jakimś live'ie, co aktualnie mam. Pewnie do zielonej co nieco przywiozę. Trzeba delikatnie to zredukować, <laughs> bo za dużo się tego zrobiło. No i co? Na dzisiaj się żegnamy. Także trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia.